Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj troszeczkę o kabelkach. Mianowicie na potrzeby dzisiejszego odcinka połączyłem Atari z telewizorem nie za pomocą takiego kabla, który zaczyna się tu, a kończy, nie wiem, czy tutaj uda mi się to wydobyć, o, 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 a kończy tutaj takim eurozłączem. Niektórzy mówią na to złącze S-card. Proszę mnie poprawić w komentarzach, jeżeli coś źle mówię. Ten kabelek posiada tutaj taką wtyczkę typu D I N pięciobolcową i było to w tamtym, w tamtym czasie bardzo popularne złącze, bardzo popularna złączka. I całe szczęście, że ona się znalazła w Atari, ponieważ umożliwia ona właśnie połączenie komputera pierwotnie z monitorem, to było łączenie z takim typowym monitorem przeznaczonym dla tych komputerów. Natomiast po, jak widać, niewielkiej przeróbce można to podłączyć również do tego eurozłącza. Uzyskujemy w ten sposób z pewnością lepszy obraz niż przy połączeniu takim na kablu antenowym, gdzie po prostu pewnej częstotliwości sygnał wydostaje się i tak jakby imituje, powiedzmy, fale takie antenowe. No i szukamy na odpowiednim kanale i mamy efekt. Często jednak też jest tak, że łącząc komputer z naszym jakimś tam telewizorem, albo mogą być jakieś problemy z emisją dźwięku, no przez to złącze S-card, czy, czy to eurozłącze, już tak nazwijmy to, nie ma takich problemów. Natomiast czasami się pojawiają jakieś problemy. Czasami też po prostu jest tak, że jakość tego sygnału audio, w sensie jakość tego dźwięku, ja wiem, że mówimy o takich piszczałkach ośmiobitowych, natomiast mimo wszystko w dobrych głośnikach, przy dobrym wzmacniaczu ten dźwięk będzie brzmiał lepiej. I, i właśnie te głośniki telewizorów, czasami takich niewielkich na przykład, nie muszą do końca spełniać naszych oczekiwań. W związku z czym właśnie możemy posłużyć się pewnego rodzaju, bym powiedział, takim zabiegiem. Otóż ja tutaj mam jeszcze jeden kabelek, dzisiaj dużo kabli. Zwróćcie uwagę, jak ja tutaj oruszam tym kablem antenowym, co się dzieje na ekranie. Mam nadzieję, że to jest widoczne. No to jest właśnie pokłosie tego, że to jest taki sygnał radiowy, można powiedzieć antenowy. Tutaj właśnie jest taka sama złączka. Ja ten kabel tutaj podłączyłem już do niskiej jakości głośnika, tak? To, to nie chodzi tutaj o to, żebym ja tu przytaszczał teraz jakiś dobry sprzęt, bo po prostu nie mam na to warunków, nie mam gdzie tego postawić, więc przyniosłem po prostu jakiś tam piecyk mały, w dodatku monofoniczny, zresztą Atari jest mono, więc tu wszystko się zgadza. I słuchajcie, za pomocą takiego kabla, który tutaj ma wyjście typu jack, jack jest jeszcze z, prze, z taką przekładką na dużego jacka, nie będę tego wyciągał, bo też to gniazdo tam powiedzmy będzie tam nam trzeszczeć, yy, chciałbym tego uniknąć. Natomiast pod, podłączamy po prostu ten kabel tutaj do jakiegoś źródła, powiedzmy dźwięku, do jakiegoś wzmacniacza, znaczy źródłem dźwięku jest Atari akurat, czyli do jakiegoś odbiornika, nazwijmy to właśnie wzmacniacza z jakimś głośnikiem. Następnie podpinamy ten kabel, bo może ja uruchomię najpierw tutaj, powiedzmy jakiś tam, jakąś tam muzyczkę. Teraz będzie dźwięk, teraz będzie dźwięk z głośnika telewizora po prostu. Chciałem jeszcze trochę podgłosić. Powiem tak, ten głośnik całkiem przyzwoicie gra. Ale teraz zrobię coś takiego, słuchajcie. Ten pilot coś słabo działa. No dobra, to po prostu wyciszę ten dźwięk. Ok. Następnie w miejsce, yy, gdzie zawsze podłączałem kabel do yy, zarówno audio, jak i wideo, włączam taką samą końcówkę, jak się okazuje, jak kiedyś były takie metody na przegrywanie na przykład z gramofonu do magnetofonu, yy, taką, takim właśnie kablem stereo. Tyle, że muszę jeszcze zwrócić uwagę na końcówki. Tam w tych takich kablach stereo, które służą do przegrywania, to jest widok, to jest widok tego gniazda, które jest tu w komputerze. Ja wtyczkę jak wkładam, to potem jak na nią patrzę, to mam odwrotnie. Trójka jest z tej strony, jedynka z, z tej strony. Więc na to też trzeba zwrócić uwagę. Czyli patrzymy na oznaczenia. Sygnał audio Znajduje się, znaczy właściwie dwie końcówki tu odpowiadają za audio. No wiadomo, masa, tak? Czyli ten taki oplot miedziany, który jest w tych takich kablach stereofonicznych. To jest masa i lutujemy to do końcówki tej pośrodku, tu się nie możemy pomylić, do dwójki, a wyjście audio, oczywiście monofoniczne, więc jeden kanał, lutujemy tutaj do trójki, tak? Natomiast tutaj jeszcze się znajduje luminacja, masa, audio, chromna, całkowity, całkowite wyjście chyba wizji i chromnacja, chyba, chyba w takiej kolejności. No to już są ta lum, luminacja, całkowity sygnał wizji i chromnacja, to już są takie, że tak powiem, wyjścia wideo typowe, dlatego jeżeli byśmy podłączyli taki kabel niezmodyfikowany, stereofoniczny, gdzie mamy dwójkę, trójkę i jedynkę, tą luminację właśnie podpiętą pod drugi kanał, to jeżeli właśnie byśmy tutaj uruchomili jakiś stereofoniczny wzmacniacz, to po prostu w jednym kanale byśmy słyszeli muzykę, być może, być może by nie była zagłuszona, a w drugim głośniku będziemy słyszeć poważne harczenie. Z tego zdecydowanie tego odradzam. No, przede wszystkim jest to dosyć silny sygnał tutaj na masa i kanał jeden tutaj, no ze względu na to, że może chociażby, no, może nie uszkodzi, ale no, chociażby głośnik będzie jakoś tam przesilony ze względu na to, że to harczenie powoduje takie dosyć intensywne ruchy membrany. No i co, ja mam to już podłączone, wystarczy teraz tutaj włączyć, jeżeli tutaj kabelek mi się nie poruszył. Poczekaj, o, o właśnie to jest to, o czym mówiłem. To H. Okej. Okay. Możemy także połączyć te dwa sygnały audio. <laughs> Mamy stereo. Ja nie wiem, czy to jest, będzie słyszalne, mam nadzieję, że będzie słyszalne, ale ja zauważam pewne opóźnienie w sygnale chyba telewizyjnym, czyli tak jakby sygnał audio prosto z tego złącza D I N idący tutaj do tego głośnika jakby był szybszy od tego, co się dzieje tutaj. Wydaje mi się, że logicznie to nawet można wytłumaczyć, ponieważ właśnie to dostrojenie, znaczy to, ta zamiana tego cyfrowego sygnału na ten sygnał taki antenowy, przypuszczam, że zajmuje komputerowi tutaj tej, temu modułowi troszeczkę czasu, jakąś odrobinę czasu. Posłuchajmy, wsłuchajmy się, może będzie taki fragment, który nam to lepiej pokaże. E, przepraszam. Możemy spróbować jeszcze to wykryć w inny sposób, po prostu emitując jeden pojedynczy dźwięk i wtedy się wszystko wyjaśni. Tylko chcę złapać ten krótki dźwięk. O, może ten. Jest, zdecydowanie. Tylko że nie, jest odwrotnie. Ja najpierw słyszę tu dźwięk, potem tu. Tak? Jeżeli to wyłączę. No słuchajcie, kamera pogłosowa przy okazji się tu uaktywniła. Także no myślę, że mm, taka inna odsłona tego programowania w Basic, bo dzisiaj nic o programowaniu nie było. Natomiast myślę, że ciekawa wskazówka. Jeszcze raz pokażę tutaj to gniazdo. To jest widok gniazda od strony komputera, czyli krótko mówiąc, tak jak patrzymy tam na to gniazdo, jakbyśmy przeszli z tamtej strony. Czyli po tej takiej prawej stronie mamy luminację, po lewej stronie mamy z cyferką trzy wyjście audio, a po środku jest masa. Czyli łączymy tylko to, jeżeli tu coś jest, ten drugi kanał jest pod, podpięty, odlutowujemy to, tą końcówkę, zostawiamy tylko masę i trójeczkę. Na tym, na tych wtyczkach, jak się tam dobrze przyjrzymy, to też widać te cyferki, tak? Jedynkę, trójkę najlepiej, bo są właśnie tutaj nad tymi ostatnimi bolcami, w związku z czym łatwo to sobie zlokalizujemy. I one muszą odpowiadać temu, co powiedziałem. No cóż, to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!